Cześć, witajcie na kanale Od Sadu do Cydru. Te słupki mają już 4 lata, no 4,5. No i jak widzicie, już się łamią. Pora wymienić je na słupki betonowe. Zamówiłem słupki, za chwilę powinny przyjechać. Będę musiał je rozładować z busa. No i następnie będę je woził takim zestawem, czyli ciągnik jednoosiowy plus przyczepka. Zdjąłem plandekę, ponieważ tylko by przeszkadzała, a tak to będę widział, muszę kontrolować, żeby nie zahaczyć o żadne drzewko w sadzie. No, ten zestaw już sobie przygotowałem wcześniej, zresztą zobaczcie sami. W kwestii łącznika, ciągnika jednoosiowego z przyczepką zaszły pewne zmiany, a mianowicie wykorzystałem tutaj hak holowniczy od mojego poprzedniego auta, od Renault Megane. Tutaj była taka pętelka, do której się przyczepiało hak. Pręt jest hartowany, więc no powinien wytrzymać więcej. Czy rzeczywiście tak będzie? No ciężko mi powiedzieć. Tutaj zostawiłem te kawałki w celu wzmocnienia, no a tak reszta cała jest taka sama. Tutaj jest kawałek rurki, tutaj jest śruba. Reszta jest taka sama jak poprzedni łącznik. Czy to wytrzyma więcej? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, jeszcze tego nie testowałem. No może tam raz do jakichś drobnych przewozu uli na działkę, ale tak to jeszcze tego nie testowałem. Nie zamierzam poddawać to jakimś bardzo dużym przeciążeniom. W praktyce okazało się, że jest inaczej. Ponieważ jak ten łącznik mi strzeli, to z wożenia słupków jest praktycznie koniec. Będę musiał każdy słupek przeciągać na linię traktorem. Każdy słupek osobno i to będzie naprawdę bardzo dużo roboty. No i muszę zadbać o to, żeby ten łącznik mi nie strzelił. No bo to będzie katastrofa, jak strzeli. Dobra, podłączam pod traktorek. No tutaj popełniłem błąd. Zamontowałem tą tuleję łącznika odwrotnie. No ale więcej o tym na samym końcu odcinku. Opowiem więcej na temat łącznika nowego, jak go zrobiłem i jak on się sprawdza.
Pamiętajcie, że ten traktorek nie ma hamulca ręcznego, no właściwie to nie ma żadnych hamulców, więc jeżeli zjeżdżacie z górki albo parkujecie na pochyłym, weźcie to pod uwagę, że zostaje tylko hamowanie silnikiem. Zamówiłem 70 słupków, powinno mi to wystarczyć na wymianę wszystkich drewnianych słupków i jeszcze kilka zostać, a te kilka wykorzystam do budowy stelaża na winnicę, ponieważ moja winnica jest bardzo zaniedbana. A co prawda tylko kilka krzewów, no ale to nic. Też muszę o nią zadbać i wkrótce będzie też pewnie odcinek na temat zaniedbanej winnicy i tym, co z nią robię. I rozładujemy tam, więc będę je po prostu mógł sobie łatwo ładować na przyczepkę. Aha, łatwo ładować słupki ważące 40 kg na przyczepkę. Mhm. Nie, to wcale nie było takie proste i łatwe i przyjemne. No, trzeba jednak dbać o plecy. Jeden taki słupek może ważyć 40-45 kg, więc no nikt tego na plecach nie będzie nosił, bo to jest niewykonalne. Jakby nie traktorek, to tak naprawdę nie wiem, nie dałoby się tego zrobić. Potrzebowałbym albo pomocnika jakiegoś, albo jakiś wózek, bo nie dałbym rady samemu tego nosić. Dlatego no jednak traktorek się przydaje, nawet bym powiedział, że jest niezbędny. Słupki rozładowane, trochę tego jest. Plecy już trochę bolą, no ale nie ma rady, trzeba pracować dalej. Teraz mam taki plan, że najpierw rozwiozę wszystkie te słupki po całej działce, no a potem będę kombinował co dalej, czyli będę wyjmował stare słupki, no i wkładał te nowe. No ale najpierw wszystko musi być rozwiezione, żeby po prostu się tego stąd pozbyć, żeby nikt sobie traktorem nie przyjechał i tego po prostu nie zabrał stąd. No. Na początku planuję wozić po 5 słupków, zobaczę jak to będzie szło. Jak będzie szło dobrze, no to spróbuję więcej. Zobaczymy, jak to pójdzie. 5 słupków to będzie około, no nie wiem, ze 150-200 kilo, gdzieś tak pomiędzy. No ale jeszcze waga przyczepki, no to też swoje robi.
No, jak widzicie, tutaj nie ma za dużo miejsca na taką szeroką przyczepkę. Jakby drzewka były zasadzone pół metra bliżej siebie, to na pewno by ta przyczepka się tam nie zmieściła. Generalnie cofanie tym ciągnikiem jednoosiowym nie należy do najłatwiejszych, przez to, że nie ma on dyferencjału, mamy obciążniki na kołach, bardzo trudno się skręca, a cofając po prostu cały czas wygina nam kierownicę w jedną albo w drugą stronę. No, przy jeździe do przodu nie ma tego problemu, no bo cały zestaw się prostuje. No ale jednak przy skręcaniu ta siła jakby skręcająca jest duża. Znowu cofanie. Ileż można? Raz się zakopałem, to mi nie wystarczyło. Uparty jestem. No, zakładanie rękawiczek to dobry pomysł. Jak zaraz będzie trzeba lecieć po sąsiada z traktorem, żeby mnie wyciągnął z tego bagna. No, może warto by ich było nie połamać tak od razu. O, tutaj przyczepka trochę się zakopała, no ale wyjechała bez problemów.
Z 5 słupkami ciągnik sobie spokojnie poradził. Było trochę problemów w błocie i przy cofaniu, ale ogólnie poszło ok. Spróbuję teraz 7 załadować, zobaczymy, czy też sobie poradzi. Jedyny problem to taki, że one z jednej strony są grubsze, a z drugiej są cieńsze. No i w momencie, gdy ta grubsza strona wystaje mi tutaj, całość jakby obciąża tutaj tył przyczepy, przez co podnosi ciągnik. Trochę źle nim się steruje, lepiej jak to by było zbalansowane. No cóż, traktorek nie ma hamulców, więc może sam odjechać.
No jak widzicie, przy 7 słupkach, czyli mając no, powiedzmy około 400 kg obciążenia, no w śliskim terenie cofa się bardzo źle z takim łącznikiem. W sensie bardzo trzeba pracować kierownicą, żeby nas jakby nie zgięło. No do przodu jeździ się bez problemu, nawet w bardziej grząskim terenie, z obciążnikami na koła, z metalowymi kołami. Traktorek sobie radzi. Dobrze. Nawet bym powiedział, że bez problemów. No ale z cofaniem są problemy. No. Trudno, te kilka słupków będę musiał przenieść ręcznie.
Skręcanie tym ciągnikiem w tak wąskich zakanarkach z tak jakby długim i szerokim zestawem no nie należy do najłatwiejszych. Dodatkowo ten łącznik jeszcze to utrudnia, przez to, że go źle zamontowałem. Ten kąt skrętu jest niski. No i trochę trzeba się namanewrować, żeby w wąskich zakanarkach dojechać na miejsce. Te słupki będę miał przygotowane na wiosnę, jak woda z ogródka zejdzie. Wtedy będę mógł te słupki zamontować. Nie będę ich montował teraz jesienią. To ogrodzenie tam nie powinno się zawalić. No to wreszcie zrobione. Wszystkie słupki zostały wywiezione. No to pytanie, co dalej? Ano dalej trzeba odpiąć siatkę od tych starych słupków, wywiercić dziury w tych słupkach, które są połamane, albo wykopać te stare słupki. No a te, które nie są połamane, to po prostu będę próbował tak ruszać i wyciągać. Zobaczymy, jak to pójdzie. Najpierw zacznę od tego słupka, bo szczerze mówiąc on mnie najbardziej denerwował, bo za każdym razem jak sobie tu otwieram i zamykam furtkę, no to widzę po prostu ten rozwalony słupek, no i trochę mi jest szkoda tej działki, że trochę ją zaniedbałem. No ale najważniejsze, że żaden zwierz tutaj nie wleciał w tym czasie i nie poobgryzał mi drzewek. No a to, że to tam źle wyglądało, to... Dobra, zacznę teraz od wyciągania skobli i podmienię słupki. Dobra, mamy tutaj takiego skobla. Najlepiej jest go wyjmować po prostu śrubokrętem, zahaczając tak.
Po prostu wyciągając. Jeżeli nie chce wyjść, no to można się wspomagać młotkiem, ale widzę, że tutaj młotek nie będzie potrzebny. No właśnie, trzeba uważać na to, żeby ich nie pogubić, bo potem może się wbić w stopę czy coś. No dobra, ten już jest zgubiony, trudno. A skoble to po prostu takie gwoździe, tylko że wygięte w literę U. Zobaczcie, mimo tego, że słupek opalony, no to został zjedzony przez jakieś robaki. Także opalenie niewiele daje. Zwłaszcza, że to tylko powierzchowne opalenie. No a wewnątrz drewno to drewno. No to teraz wiertnica i spróbuję wywiercić dziury pod ten słupek. No i super, poszło bez problemów. Słupek wstawiony, teraz tylko trzeba przysypać tą ziemią, którą tutaj mamy. Następnie bierzemy 3 kawałki drutu i owijamy nimi siatkę. Drut najlepiej jakby był ocynkowany. Ja mam taki zwykły budowlany zbrojeniowy. No on nie jest zbyt dobry, bo rdzewieje po prostu. No musiałby być to drut ocynkowany, ale akurat nie mam. To na razie połapię po prostu na ten, a potem będę musiał poprawić ocynkowanym. Łapię tak zazwyczaj w trzech miejscach, na samej górze, gdzieś na środku i na samym dole. Dodatkowo, jeśli na dole występują duże dziury, wbijam takie szpilki do trzymania agrowłókniny. To utrudni zającom dostanie się pod siatkę. Dobra, mamy nowy dzień. Ja wymieniłem już około 20 słupków. Wydaje mi się, że mam mniej więcej taktykę, jak to robić, żeby to robić szybko i się nie narobić, a zrobić. A mianowicie, zaczynam od wyciągania skobli i wyrywania słupków. Skoble zaczynam wyjmować najpierw od dołu, bo jak zaczynam od góry, to ten słupek się na mnie przewraca i wygina mi całą siatkę. Dlatego jak zaczynam od dołu, to przytrzymuję sobie ten słupek u góry i u góry wyjmuję ostatniego skobla i po prostu wyjmuję.
Jeżeli słupek jest cały, tak jak w tym przypadku, to próbuję go rozruszać, ale jeżeli czuję, że drewno już strzela, jak troszkę nim ruszam, no to wiem, że słupek jest złamany. Więc jeżeli słupek jest złamany, to po prostu lekko go przechylam, no i wyciągam. I tyle. Teraz przechodzę do następnego słupka i tak robię na przykład 5 albo 10 słupków i potem przechodzę do kolejnego kroku, czyli wiercenie otworów. Jesteśmy tutaj na tej bardziej podmokłej części i nie wiem, czy będzie to słychać. Tam jest dosłownie pełno wody. Ten otwór tutaj chcę bardzo rozruszać po to, żeby bez wiercenia ten słupek mi tu wszedł, bo tutaj jest tak mokro, że po prostu wiercenie w błocie to nie wiem, nie ma sensu za bardzo. Więc jak powiększę tutaj bardzo ten otwór, taki, żeby słupek mi wszedł, no to nie będę musiał tu wiercić. Dobra, od razu spróbuję ten słupek tutaj wstawić. Ciekawy jestem, czy on tu wejdzie. Nie wejdzie. No i teraz, gdy słupki są już wyciągnięte, mogę powiercić otwory. Teraz, gdy już wszystkie otwory mamy wywiercone, musimy wybrać ziemię z głębi otworu, bo zawsze podczas wiercenia, podczas wyciągania świdra, trochę tej ziemi nam tu wleci. No i teraz najłatwiej jest to zrobić, podnosząc słupek na tym końcu, przybliżając go do otworu. Już sobie możemy to ustawić. No i teraz podnosimy cały słupek. Teraz możemy przejść do zasypywania. Ja zazwyczaj robię to tak, że odchylam słupek w jedną stronę, wsypuję tutaj ziemi tyle, ile tylko wejdzie. Trochę ubijam palcami. Potem przechylam słupek w drugą i tutaj pakuję resztę ziemi.
No i tak kolejne 60 słupków. Następnie montuję siatkę do słupków. Ewentualnie jeszcze słupki trochę poprawiam, jak są krzywo. Ale przez to, że ten drut mam taki zwykły, nieocynkowany, to montuję w jednym, dwóch miejscach. W tej części mam już zamontowane nowe słupki. Pora teraz pozbierać stare. Będę ładował je na przyczepkę i wywiozę je w jedno miejsce na kupę. Ok, to teraz po wszystkim małe podsumowanie tego łącznika, jak on działa. Po pierwsze, odwrotnie zamontowałem tą tuleję. Ja ją zamontowałem tak, przez co tutaj, skręcając, ten płaskownik uszkadzał mi ten łącznik. Widzicie, jakie to tutaj jest wgniecione.
Powinienem to zamontować tak, wtedy ten płaskownik tutaj miałby więcej miejsca, nie rozwalałby mi tego łącznika tu, tylko tu by było dużo miejsca, no i tu od spodu też by było dużo miejsca. To jest tak, jak powinno być zamontowane. Teraz odkręcę sobie to tutaj. No mimo tego, że ten łącznik się nie wygiął, jak zresztą widzicie, tutaj kąty są zachowane, więc wydaje się, że jest to lepsza opcja niż robienie tego ze śruby, w sensie robienie tego z ucha holowniczego od auta jest lepszą opcją niż robienie z jakiejś śruby, czy rurki, czy pręta, ponieważ po prostu ten pręt jest zahartowany. No ja jednak i tak podchodzę z dystansem do tego łącznika, bo naprawdę na nim panują bardzo duże przeciążenia, zwłaszcza jak stoimy na dyszlu przyczepki i na przykład cofamy z ciężkim materiałem na przyczepce, to naprawdę te przeciążenia są duże. Więc no ja mu tak nie do końca ufam. Raczej podchodzę do niego z dystansem. Ale no czas pokaże, czy będzie się sprawował dobrze taki łącznik z tego pręta. Póki co się sprawuje dobrze.
Na dzisiaj to by było tyle. Dzięki, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jest mi bardzo miło z tego powodu. Ja się napracowałem, wy na siedząco może trochę mniej, ale dzięki, że towarzyszyliście mi. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć!